Siemaneczko, a z tej strony Gabrysia Modnisia i Daria.
Hej, znaczy Boże.
<laughs> Nie.
Maria Ducha Gaming.
Okej. <laughs> Nie mogę. Dzisiaj będziemy przechodzić parkour. Tak? Jej! Nie zaczynaj! Kurde, bo mnie przyspieszasz. Jakaś dziewczyna mnie chce dodać. Co?
Zapomniałaś o czymś.
O czym? A! Zostawcie dużo łapek w górę i subskrypcję.
Zostawcie łapkę w górę i subika.
Z dzwoneczkiem. Tak? Czy nie?
No.
Boże, Boże, Boże. <laughs> Nie, no nie mogę tego przejść. Zaraz mnie tak zdenerwuje, jak tą babcię.
Kurde.
I po prostu tego nie przejdę. Nie ma szans, że to przejdę.
A jakoś kiedyś przeszłaś.
No, przeszłam. To jakiś tam, ale ja nie mogę z ciebie, jak ty powiedziałeś. Boże, Boże.
Kurde.
<laughs>
<laughs>
Ej, pomocy, nie mogę tego przejść. Na jakim jesteś? A w ogóle nie mówiłam wam, ale zmieniłam se skinka, jak coś. Moja koleżanka też zmieniła. Pokaż, pokaż, gdzie ty, Daria?
Spadłam właśnie.
Mhm. A na czym jesteś?
Jestem na starcie.
Na jakim lewerze?
Na pierwszym.
Na pierwszym? Mhm. A jestem na zielonym.
No to poczekaj też na mnie.
No kurde! Cały czas sobie daję tego psa głupiego. Nie wiem, ocencie mojego skinka od 1 do 10.
No kurde!
Mi się on podoba, ale chciałam jeszcze sobie jakiegoś kupić za Robuxy. Ale nie wiem, możecie napisywać,
Kurde!
co mogę sobie w ogóle kupić. Kurczę! Możecie wpisywać w ogóle, co mogę sobie kupić. <clears throat> Gdzież ty? Ja widziałam, że jakiś człowiek spadł tam już. Ej, Aha.
To ja spadłam.
To jest mega i to mega trudne. Kurczę. Kiedyś to
<laughs> No nie no.
Kiedyś to przeszłam. W ogóle. Nie no, ja zaraz nie wytrzymam. Jak wam się podoba mój skin? Właśnie chciałam wam powiedzieć. Czy wam się podoba tamten, co kiedyś miałam? Czy teraz ten? Bardziej. Piszcie od 1 do 10, tak jak mówiłam wam. W komentarzach pod filmem.
To chyba tak przeszłam. Boże.
Tamtym razem też nagrywałam z moją koleżanką. Tak. <gasps> Daria, cud.
Ty.
Cud chyba.
Przeszłaś?
Tak.
A ja dalej jestem na pierwszym.
Ale różowe. W ogóle jeszcze teraz przychodzę.
A ja dopiero co żółte.
Mam teraz spocone <laughs> ręce przez to. To jest takie trudne. Przyszłam niebieskie.
Serio?
Ale cud. Zaczekajcie. Zaraz przyjdę. Już jestem w ogóle... Przepraszam, że ten... Aha. Ja już chciałam iść i się wracać. Nie mogę. Ja widziałam, że niektórzy w to też grali. Jakaś dziewczynka. Baba z tego. Nie wiem, z jakiegoś kraju tam. Nie znam jej. Ale w ogóle ile mam procent? Boże, 11%. To 11 minut. Gdzie ten film? Nie na szczęście. Ej, a czemu w ogóle na to coś takiego? Uff, nie! To ostatni. Ostatni był.
W końcu. W końcu przeszłam.
Przyszłaś? Ale który?
Pierwszy level.
O, to fajnie. Kurde, ja nie. A właśnie, piszcie, czy chcecie taki film z Brookhaven?
Co nie? I jak coś może kupuję w Brookhaven albo robię w ogóle tego skillka za Robuxy.
Albo historyjkę możemy zrobić.
A no.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie historyjkę, czy chcecie, że coś kupujemy.
Ale tu jest tego dużo, masakra. Ja chyba nie przyjdę. Jakaś dziewczynka z Ukrainy. Boże. Baba.
A ja już jestem na różowym.
I że co?
Ja już jestem na różowym.
No to fajnie.
Jeszcze jeden mi został.
Jestem na białym i ten biały jest trudniejszy, bo są dwa kropki, co nie? A w sumie Daria jeszcze nie przeszła.
O, dwa paski na...
Nie no.
A ty na jakim jesteś?
I jestem na białym.
Czyli na piątym?
Nie wiem. Nie patrzyłam w ogóle.
Tak, jesteś na piątym.
Mhm. Baba chce kebaba. L, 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 S, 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 S. Gdzie pies? S, S, S. Kły pies. S, S, S.
No.
Nie mogę w ogóle tego przejść. Ten biały jest trudny.
Ja nie mogę.
W ogóle, Daria, przeszłaś ten biały. Jakieś baby się w ogóle wpychają. Nie mogę. No już mnie nerwica bierze. Za niedługo wyjdę z tej gry. Boże. O, jestem na żółtym. Ale mega. Bo, słuchajcie, kiedy ja przejdę biały. Oh my god! Oh my god! Nie no, jednak nie oh my god. Bo umarłam.
Się wysypuje później.
Daria. Ja się aż wracam do białego. Gdzież ty? Ja nie mogę. Ja pamiętam, że przyszłam kiedyś do takiego kremowego. Ej, ale mi się
Jest białym.
spodobała ta historyjka w Brookhaven, żeby to zrobić ją. Ciekawe, jak nam to wyszłoby. Co nie?
Wtedy to by musielibyśmy być we trójkę.
A no tak. Bo jeszcze moja siostra.
Kurczę.
Nie, no byłam na samym końcu. Ja jestem w ogóle na fioletowych, Daria.
A poczekasz na mnie chociaż?
Tak. Czekam, czekam. <laughs> Jak wiedźma? Czy nie? <laughs> Ujej.
No kurde, byłam już prawie na końcu.
No kurde, byłam sławna. <laughs> Nie mogę. A to czerwone można dotknąć? Ups. Chyba nie można. No cóż. Ej, no. Przecież miałam kulkę tą na sobie. To o co chodziło w ogóle? O! Jest tyle czarny. W końcu. Nie no. Ja muszę to od początku przechodzić.
Ja jestem dopiero na piątym.
Nie, jeszcze umarłam. Nie, ja zaraz w to nie będę grała.
Będziemy coś innego grać.
Tak. To jest mega głupie. Nie, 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 ja w to nie gram. Nie gram, nie. <laughs> Nie gram, nie gram. Papa, kochani, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Prawda, Daria?
Tak, tak, będzie to na tyle.
<laughs> Nie, nie, nie. Dobra, musimy kończyć, więc nara. <laughs> Nie no, papa. Buziaki, pa. Pa.